Panie Marszałku, panie, panowie senatorowie. Szanowni Państwo, wsłuchujemy się we wszystkie uwagi, z nikim się nie ścigamy. Chciałem Państwa poinformować, że nie ma żadnego projektu w Sejmie. To jest zrzut ze strony sejmowej sprzed pięciu minut. Projekt, który zgłosił w imieniu grupy posłów pan poseł Warchoł, uwaga, został odesłany do wnioskodawców, ponieważ nie zawiera przewidywanych skutków społecznych, gospodarczych i prawnych. Ja nie chciałem tego robić, bo dla tych, którzy mówią, że może projekt senacki nie jest aż tak dopracowany, to jest projekt poselski. Pan marszałek Borowski przesadził o dwadzieścia pięć procent. W uzasadnieniu są trzy zdania, nie cztery. Nie ma nic, żadnych ocen skutków regulacji, żadnych kosztów. Ten projekt dokładnie tak wygląda, żeby nie było żadnych wątpliwości. Czy jest projekt rządowy? Nie ma projektu rządowego. Sprawdziliśmy teraz na stronach rządowych, nie ma żadnego projektu. My się z nikim nie ścigamy, bo nie ma się z kim ścigać. Za to trzymamy za Państwa kciuki, żebyście wypracowali jakiś projekt, ale równie dobrze będziecie mogli przyjąć senacki, bo zgłosiłem poprawki i wnoszę o wyznaczenie komisjom terminu przygotowania dodatkowego sprawozdania w celu przeprowadzenia trzeciego czytania projektu ustawy jeszcze na tym posiedzeniu. Ale dlaczego zgłosiłem poprawki? Dlatego, że my słuchamy wszystkich głosów. Ja słucham pana senatora Czerwińskiego. Uważam, że jego uwaga jest istotna, może mieć w tym zakresie rację, dlatego w artykule trzydzieści sześć a ustęp pierwszy proponujemy nowe brzmienie osobie, która pełni lub pełniła funkcję sołtysa przez co najmniej jedną pełną kadencję i tutaj mężczyźnie w jakim wieku i kobiecie w jakim wieku. Jak widzicie Państwo, jesteśmy otwarci na dialog, na partnerstwo, na współpracę, bo panie i panowie sołtysi na to zasłużyli swoją ciężką, swoją ciężką pracą. I szanowni Państwo, musimy jeszcze powiedzieć o ważnych bohaterach, którzy są w tle tej inicjatywy. Chciałbym w tym miejscu bardzo ciepło i bardzo serdecznie podziękować tym, którzy doprowadzili do uchwalenia Funduszu Sołeckiego. To była najważniejsza inicjatywa, mówią o tym sami sołtysi. To jest ta inicjatywa, która umożliwia, że są pieniądze w budżetach gmin zagwarantowane dla sołectw na wykonanie przedsięwzięć służących poprawie warunków życia mieszkańców. Dziękuję politykom Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy doprowadzili do uchwalenia Funduszu Sołeckiego i każdy, kto nie tylko na zdjęciu ma kontakt z sołtysami, a ja mam bardzo częsty, wie, że Fundusz Sołecki był absolutnie kluczową rzeczą z punktu widzenia narzędzi, które dają realnie wspólnotom lokalnym możliwość, nie, możliwość współpracy. Przypominam, że żadne nazwisko z mojej strony nie padło, więc zakładam, że nikt nie może ad vocem prostować. Dlatego spokojnie kontynuuję. Jeszcze jedno środowisko, o którym trzeba na głos i wyraźnie mówić. Bardzo ciepło i serdecznie dziękuję Krajowemu Stowarzyszeniu Sołtysów. My mamy do czynienia z pięknym fenomenem. W Polsce jest dobrowolna Federacja Stowarzyszeń Sołtysów, która zrzesza dwadzieścia dziewięć stowarzyszeń, liczących łącznie ponad piętnaście tysięcy członków, a członkami tego sto-, tych stowarzyszeń mogą być wyłącznie sołtysi albo członkowie rad spo-, sołeckich. Zobaczcie, jaka reprezentatywność. I właśnie w porozumieniu z Krajowym Stowarzyszeniem Sołtysów, z prezesem Ireneuszem Niewiarowskim, któremu w tym miejscu bardzo ciepło i serdecznie dziękuję za jego zaangażowanie we współpracy z Biurem Legislacyjnym i w oparciu o projekty, które były w Sejmie i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję parlamentarzystom P S L u i Platformy Obywatelskiej. Mogliśmy przygotować tak dobry projekt. Szanowni Państwo, Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów jest pierwszą tego typu organizacją, które powstało w osiemsetletniej historii funkcjonowania sołtysów w Polsce, ogólnopolskim, reprezentatywnym, takim, które wychodzi z szeregiem inicjatyw integrujących tą społeczność. Ja Państwa zachęcam, rekomenduję sam do wszystkich sołtysów w swoim okręgu wyborczym. Co roku wysyłam kalendarz sołecki wydany przez Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów. Kapitalny materiał, który ułatwia pracę sołtysom. Dlaczego? Dlatego, że trzeba wspierać, pomagać, współpracować z paniami i panami sołtysami w Polsce, bo oni rzeczywiście swoją pasję, zaangażowanie, czas i poświęcenie oddają na rzecz lokalnej wspólnoty. Cieszę się, że tym projektem możemy im za to podziękować i ułatwić pracę, którą wykonują.
Dziękuję.